Serdecznie Państwa witam na moim kanale Jerzyk w krainie wędlin. W dniu dzisiejszym odcinek będzie trochę nietypowy, bo chciałem pokazać coś, co już było robione w grudniu, czyli schab wędzony. Jednakże z tą różnicą, że wtedy był robiony w ciepłym dymie, sześćdziesiąt pięć stopni. Teraz, mimo że jest lato, sprawdziłem, czy da radę zrobić na zimno. Tak wygląda nasz schabik po osiemnastu godzinach wędzenia. No jeżeli ktoś na przykład nie lubi zbyt bardzo uwędzonego, proponuję skrócić. W tej chwili jest naprawdę idealnie na całej powierzchni przewędzony. No ja akurat lubię wędzone, że to mi akurat pasuje, ale nie każdy to lubi i dlatego chciałbym odnieść się do grudniowego spotkania, gdzie było pokazane, jak jest peklowany. Peklowany było w ten sam sposób, czyli na dwa litry wody było dwieście dziesięć gram peklosoli i soli po pięćdziesiąt procent oraz czosnek, liść laurowy, ziele angielskie oraz majeranek. To było przygotowane do, przez sześć dni peklosoli i efekt taki, że w tej chwili już jest uwędzony i chciałem pokazać możliwości mojej wędzarni. Wędzarnia jest robiona przez praktycznie własnoręcznie przez moich synów. To już jest około trzech czterech lat temu. Spisuje się rewelacyjnie. Jest w stanie przy temperaturze trzydzieści stopni około, trzydzieści trzydzieści jeden. Uzyskałem temperaturę wewnątrz dymu trzydzieści cztery stopnie. No nie jest to całkowicie tak, jak powinno być dwadzieścia pięć. Nie przewidziałem takiego ocieplenia, bo dwa dni wcześniej było na dworze około dwudziestu stopni. Nagle przyszły upały, ale i tak wyszło rewelacyjnie. Ładnie się ciągnie, nie rozpada się. Polecam. A w tej chwili pokażę Państwu, jak wygląda moja wędzarnia. I tak jak obiecałem, teraz przystąpimy do pokazania Państwu mojej wędzarni. W tej chwili Komora jest ocieplona z każdej strony. Jest około czterech do pięciu centymetrów waty mineralnej. Tutaj mamy pokazane, na dole jest grzałka wędzarnicza trzy i pół kilowata. Jest termowentylator wykorzystany z wentylatora Master Cooka. Mamy tutaj oświetlenie wewnętrzne, które w dzień akurat nie widać. No i tu jest wyjście generatora dymu. Jeśli idzie o komorę, to byłoby wszystko. Tutaj w tej części mamy włączenie całego systemu sterowania temperaturą. W tej chwili mamy dwadzieścia trzy stopnie wewnątrz. Tutaj mamy grzałkę oraz wentylator. Do wentylatora mamy tutaj regulację obrotów, oświetlenie oraz pompkę powietrza, która też ma tutaj regulację obrotów. Oprócz tego chciałem Państwu pokazać najważniejsze rzeczy w tej wędzarni, czyli sterowanie oraz generator. Teraz zmienimy ułożenie kamery i zobaczą Państwo, co dalej tutaj jest wykorzystane. I tak jak już mówiłem, nasza wędzarnia jest wyposażona w generator dymu. Tutaj w środku całe to sterowanie wygląda w ten sposób. Tu są bezpieczniki, tu jest cały regulator oraz pompka. Pompka jest wykorzystana z pompki napowietrzającej do oczek wodnych. Jest dosyć wydajna, że naprawdę nie ma problemów. Oprócz tego generator dymu. Tu jest zasypnik, odstojnik na nasze wypalone zrębki. Tu jest doprowadzenie powietrza.
Oraz jeszcze jest bardzo przydatną rzeczą. Tutaj są dwa takie korki. Jeżeli by nam na przykład się zakleiło od smoły, od ciał smolistych, to bez problemu możemy to wyczyścić. No i podstawową rzeczą, najważniejszą, to jest odstojnik. Odstojnik to jest zwykły słoik. I tutaj Państwu chciałem, chciałbym pokazać. Po osiemnastu godzinach wędzenia uzyskaliśmy taką ilość smoły. Jest to faktycznie coś, co gdyby nie było to odstojnika, wchodziłoby w wędliny. Mimo że część i tak przechodzi, ale niewielka. I to byśmy musieli jeść. Że coś takiego zapobiega nam przedostawaniu się ciał smolistych do wędlin. Wiadomo, że prócz tego wędzarnia, tak jak Państwo zauważyli, ona jest cała obita wewnątrz blachą kwasoodporną, jednakże nie jest czyszczona, że jest faktycznie na niej nalot taki ciemny, który faktycznie zapobiega temu, że podczas wędzenia, jak włączę grzałkę, są odbicia światła, bo grzałka się robi czerwona i później miejscami potrafi przypalić nam nasze wędliny. I y, praktycznie to już byłoby wszystko. Że jeżeli się Państwu mój kanał podoba, proszę o subskrypcję oraz lajki. Będę bardzo wdzięczny. I zapraszam do oglądania dalszych odcinków. W tej chwili, jeśli Państwo chcą faktycznie identycznie zrobić, proszę o się odnieść do grudniowego spotkania i tam będą Państwo mieli całe przygotowanie naszych schabów do wędzenia. Wędzenie tylko się różni tym, że tutaj nie było, praktycznie nie była użyta grzałka. Tak jak mówiłem, przy trzydziestu stopniach, trzydzieści jeden na zewnątrz, uzyskałem temperaturę wewnątrz trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie. I taką temperaturę uzyskiwałem przez osiemnaście godzin. Jeżeli Państwo nie lubią bardzo wędzonego, można to skrócić, z tym, że nie mniej niż dwanaście godzin raczej. Nie, nie polecam, bo to jednak musi być zakonserwowane. To jest całkiem inaczej konserwowane aniżeli na gorąco. Dlatego ten czas się wydłuża. I proszę sobie zobaczyć, że naprawdę warto coś takiego zastosować. No i to byłoby wszystko na ten temat. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia na innych filmach.